Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony JakoTako i jesteśmy w następnym odcineczku z Alicji w Krainie Czarów, czy... Czy tam inny pies, witam, witam. E, jak doskonale wiecie, są te problemy z cutscen-, znaczy nie z cutscenkami, tylko z rozmowami, czego na razie nie potrafię jeszcze naprawić. Um, ale poszukam jeszcze informacji w, e, w internecie, tak więc dajcie mi czas, może się uda, a nuż widelec będzie to działało lepiej. A na ten czas ciśniemy dalej i będę musiał was poprosić, żebyście mi wybaczyli po prostu za to, że o, że się tak brzydko psuje. Okej, z tej strony raczej nic nie ma. Wracamy oczywiście do zabijania brutalnie kart, ucinania im głów, ucinania im, przecinania ich w pół. <clears throat> Piękna gra, prawda? Powinna to, ta gra powinna być od, nie wiem, P G dwa. <laughs> O tak, wyśmienicie. To co, wchodzimy do zamku, czy cokolwiek to jest. Okej, teraz jakoś tam musimy się wspiąć chyba. Upsi. No, come on. Bęk. O, nie udało się. Hop, dobra. Czy tutaj się powinniśmy... O tak, możemy, bo Alicja jest strong woman, prawda? No, wciskaj się tam. Możesz się podnieść? Nie dasz rady? No jak to? Nie rozumiem. Nie mogę się... Wow! Spadłem na twarz jeszcze na dodatek. Dobra, jeszcze raz. Tutaj się mogę podnieść. Tutaj po prostu podskoczę sobie. O! Co to jest? Jakieś nowe te... Nie pamiętam ich, tych potworów. Z... E, z dawnych czasów. What the fuck? Jakieś płomieniami tutaj. Dobra, nie, to musimy zrobić tak. Wejdę tu. Właź. Jeszcze raz. Dobra. E, tutaj się oczywiście nie podniosę. Szybko, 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 szybko. Wchodź, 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 wchodź. Ała! Dostałem! Dostałem! I'm hurt! Zdychaj, dziadzie, ile krwi. Ginta. Rzucaj kartami, Alicia. No, Aleksandra, ale, ale, Aleksandra. No, o, ale jajca, no. Rzucaj w niego. Ty jeszcze żyjesz. Ups, ups, nie ma. Au, ile mi życia zabrał. Menel, jeden. Jezus Chrystus! Jezus Chrystus! Zabili mnie. Znaczy, w sumie to nie zabili, ale... Kurde, co to było? Jakie tam mają weapon... Web... O, zajebiście. Znaczy, fajnie. Ale widzę, że to nie ma czegoś takiego, że jak spadnę, to... To już koniec. To jest taki bardziej wtedy restart. Znaczy respawn.
No, to całkiem... To zbyt ułatwia grę, mi się wydaje. Ale może to tylko... Właśnie, co tutaj? Nie widziałem tego z drugiej strony. <gasps> What? What? Okej. Gdybym wiedział, to może bym tutaj nie wchodził. Co to jest? Giń, auć! To dostałem ja? On? Nie wiem. Ono? Giń! A, bo on to coś na mnie krzyczy. Ups, nie trafiłem! Zaraz umrę! Spokojnie. Zgiń! Uuu, tak! Płoń. Serduszko, puka w rytmie czacza. Zdychaj, psie. Dobra. Wszystko się udało tak, jak miało się udać. Rozpada się podłoga. O boy. Jakieś serduszko tutaj mamy. Tam mamy też drugie serduszko, ale mam już pełne życie w sumie. Więc nie potrzebuję go. Dobra, Alicjo. Ciśnijmy dalej do tych drzwi, na to wygląda. O boy. No proszę. I... Ugh! Udało się. Dobra, Alicja, wchodzimy w drzwi. Do następnego poziomu, czy coś z, za, e, za murami. Beyond Walls, tak? To jest za... Nie pamiętam, czy... Nie pamiętam w ogóle tego poziomu. Czy to jest jakiś nowy poziom dodany w patchu, który zainstalowałem? Bardzo możliwe. O nie, znowu oni. Oni są okropni. A! Mogę ich zaatakować tym? Mogę, tak. Tylko, że to... Nie dam rady ich zabić w ten sposób pewnie. Giń! Jezus Maria! Ten jest naprawdę chyba nieśmier... Może jego się nie da zabić. Możliwe, to jest bardzo możliwe, że po prostu przed nimi to mogę tylko i wyłącznie uciekać.
Time to raise some havoc.
Wow.
The dogs of war are loose.
Okej, dostałem coś. Yy, nie widzicie tego teraz, albo teraz to widzicie. Zamieniłem się w jakiegoś demona! Co to jest? Czym jesteś, Alicjo? Chryste Panie! Giń! Ja pierdolę, co ja robię? Jestem szatanem! Jak długo to trwa? Nie wiem, ale to jest zarąbiste. Ucinam im łby, w ogóle jakieś bomby spadają. Nie wiem skąd. Ja to chcę mieć tak zawsze. Co to jest za jakiś magiczny przedmiot? O boy! Kurde, o, skończyło się, ale to było zajebiste. Dosłownie. Ten ma jakieś coś, o! Bomba atomowa. Słuchaj. Giń! Kurde, on zawsze trafia. W sensie nie ma opcji, żeby nie trafił, prawda? Chodź tu. Ja ci zaraz dam. Ups, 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 ups. Dobra, tutaj mnie akurat... Przy, przy ścianie mnie nie może trafić, to jest dobrze. Nie trafisz mnie. O! Dobra, nie trafił mnie. Ile ty jeszcze będziesz miał zamiar żyć, co? Kolego, nie mogę się namierzyć. Czekaj.
Umrzyj! O Chryste, nie mogę go zabić. Może on jest też nieśmiertelny albo coś. Um, Okej, tutaj się życie albo zrespawnowało, albo tu było to żytku. Nie wiem. O, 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 o. Hello? Hello? Może sam byś się zabił, by było fajnie. Okej, tam nie mogę wejść e, aktualnie. Tutaj są jakieś drzwi. A tu jest też jakieś wejście? A nie, to jest zwykła krata po prostu na drugą stronę, dobra. No, dostałeś. Garym. Jego to mogę zabić kartami. To bez problemu. A ten to jest jakiś boss czy coś. Tak, jego tutaj na pewno nie ściągnę z tej pozycji. No to niezbyt mi nic dało. Dost- o, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go. Udało się. I dostałem z niego serduszko, którego no niestety nie sięgnę. Garm. E, dobra, tak to... Jeżeli tutaj już i tak nic nie zdobędę. Okej, sam siebie zabił chyba. E, jakiś płomień. Jestem w jakiejś... Kurde, nie wiem w ogóle sam gdzie. Wyłażę stąd. Okej, drzwi, drzwi i drzwi i, i drzwi i drzwi i... I jakaś... Coś. Okej, pamiętam ten poziom, ale tamtego poprzedniego nie pamiętam ani trochę. Może grałem w, sam, w samo jakieś demo. Um, boję się na to wejść. O! Jeden kawałek uciekł. <gasps> Wiem, już wiem, jak to działa. O nie! Spadłem. O, znowu spadłem. Uda mi się jeszcze tam doskoczyć? A, nie, nie uda mi się chyba. Fuck! Może mi się jeszcze uda, spokojnie. Ha? No ta, teraz już na pewno nie. Fucking hell, dobra, już wiem, jak to działa. Nie ogarnąłem. E, na czas. Ciekawe, czy to spadnie? A, nie. Tam jakiś latający gunwo jest. Hej, ja potrzebuję tutaj po... Myślę, że ktoś tutaj wszedł. Potrzebuję pomocy. O, ale fajne drzwi duże. Bardzo fajna tutaj zabawa właśnie tą proporcją i w ogóle jak to wszystko lata, takie ogromne, albo malutkie, albo tamto coś. Jesteśmy po prostu pomiędzy wymiarami. Dobra. Jak to teraz będzie wyglądało? Fajnie by było, gdyby ktoś mi tutaj powiedział, y, albo przyszedł tutaj i mi to podłożył z powrotem. O, chyba lecą. Albo nie. O, te drzwi wielkie jak te... A, to, to się tak otwiera. Super to wygląda. Dobra, e... co, nie mogę liczyć na pomoc? Na ponowne ustawienie się tych klocków? O, dobra. Okej, więc one tak lecą, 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 lecą.
Dobra, super. E, jestem tutaj. Który pierwszy odpadnie? Ten. I się postawi tutaj. Ups. Dobra. Tędy. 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 Eee, I gdzie jest następny klocek? Przepraszam? Nie widzę następnego klocka. Okej, tam jest. O, dobra, to powinienem był przeskoczyć. O! O, shit. O, dobra. Dobra, udało się. Następny klocek idzie tutaj. Tak puzzle trochę. To myślę, że teraz już to pójdzie jak z płatka. Przynajmniej mam taką nadzieję. O! Spokojnie, Alicjo, spokojnie. Jesteś w dobrych rękach. Taką mam nadzieję. Okej. Boczkiem, boczkiem. No, okej, ten klocuszek teraz. Kurde. O Jezus. Dobra, udało się. Wchodzimy do portalu. I nie wiem, czy to widzicie w sumie. Zamykają się po prostu teraz drzwi. Myślę, że to będziecie akurat widzieć. Czy mam taką nadzieję? Okej. Nowy teren do zabawy widzę. Tutaj mamy... Wow! Get the fuck out! O Jezus! Mogą mnie zrzucać. Umrzyj! Fuck. Wow! Wyrzucili mnie. Ałaj, no nie mogę tak! Zabijecie mnie! O, zabili mnie, what the fuck? I co, teraz od początku? <gasps> O nie, a nie, dobra, mogę od początku tego. E, od początku chyba K C. Nie, od początku tego całego, o nie. Dobra, to widzimy się już tam. Nie wiem, co to w sumie jest, wiedźmy jakieś. Czy coś. O, dałem radę. Okej, easy. Tą drugą też? Nie, nie, nie. Umieraj, umieraj, proszę, umieraj. Dobra, udało się. Super. Um, tutaj jest jakieś coś. O, tutaj mogę zejść tak w ogóle. O, nie wiem, czy się spodziewali.
The proper order of things is often a mystery to me. You too?
Okej, czyli teraz musimy w odpowiednim ułożeniu. W odpowiednim ułożeniu ułożyć, chciałem powiedzieć. W odpowiednim... No nie wiem w sumie, jak mam to zrobić. Eee, eee, ups.
Jakie są controlsy? Yy, dajcie mi coś zobaczyć tylko. <laughs> Game options, video, control. Okej, climb down. Okej, turn, turn, turn. Coś tam, bla, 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 bla. Toggle, shift, use, enter. O, jeez, enterem? No tak, w sumie stara gra. Jezu, co to jest? Widzieliście to? To było dziwne. O. Coś zrobiłem. No a teraz to. A! To jest ta muzyka. Tum, tum, tum. Udało mi się za pierwszym razem. O, what the fuck? Okej. Easy. Ale to było easy, ale jestem geniuszem. Jestem geni- geniusem. No ale teraz muszę magicznie... W ogóle co to jest? Okay, myślałem, że to mogę jakoś zniszczyć może? Czemu te paski nie znikają? Nie wiem. E, chciałbym spróbować ich... Nie wiem, czy dałbym radę. To też fajne, że właśnie pokazuje mi, gdzie, gdzie skoczę. Ups. Umieraj, proszę. Okej. Wow, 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 wow. Umieraj, proszę, umieraj. Okej, easy peasy lemon squeezy. Teraz możemy iść dumnie przed siebie i chyba nie umrzeć po drodze. Ale to różnie bywa. Skoczysz tu, czy nie? Ups, dobra, samemu skoczę. Nie potrzebuję pomocy. I wchodzimy do środka. Witam, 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 witam. Wow, hello. I dostał w mordę nożem i się nawet nie... Wow. Ha, myślę, że coś fajne też? Nope. Okej, okay, zabiłem go. Hello? Nadal są paski, o. Co się dzieje? Walka z bossem? Schody. Okej, te schody się ruszają. I czyżby latające te potworki znowu? Chyba nie. Okej. Mm. Dobra, dobra, dobra. Ups. O, o Jezus. Dobra, nie tylko się nie zabić. Magicznie. O, no nie. Ło, do, było do... Spadłem. <laughs> Było dobrze. Kurde. Hop. Hop. Chciałem powiedzieć... Dobra, nieważne. Hop. Chłop. Chłop. Halo.
Okej. I teraz będzie ten moment. Złap się. O, easy. Dobra dziewczyna. Wchodzimy do środka. Okej, następne drzwi jakieś? Teraz jestem na górze. Ej, zaraz. O, nie! Tylko nie one. Giń, psie! Nie mogę tego zaczynać od nowa. O! No, halo! Nie, zrzuciła mnie! Ja cię pierniczę i teraz muszę tam wracać. Nie, nie, muszę, dobra, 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 no tak. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś, sukwo? Oj, no, come on! Umarłem. Nie, nie, proszę, nie. Wszystko od nowa. Fuck. No to tak jak zawsze, zaraz będę. Dobra, powracamy. Jestem już w tym miejscu z drzwiami. Zostawiłem sobie tam na samym środku e, tą, e, to zaklęcie, które pozwala mi zabijać na ciosa, dzięki któremu mam nadzieję, że sobie o wiele łatwiej poradzę z tamtymi latającymi, wkurzającymi, o oh fuck, babkami, których nie można zabić chyba normalnie nożem, bo... O, dostałem. Dobra. On i tak mi coś da tutaj żytku, prawda? Poproszę żytku najpierw. Okej. A to jeszcze nie jest to, przecież tutaj są jeszcze teraz skoki. Dobra, to to teraz zrobimy bardzo szybciutko. No dobra, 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 to już widziałem. To się dopiero nazywa trudna gra, a nie tak jak dzisiaj Dark Soulsy. Jasne, Dark Soulsy. Tutaj jak umierasz, kurde, na samym praktycznie końcu poziomu, to gra ma to w nosie. Jeszcze raz. Nie było, kurde, sorry. Alright. Right, everybody. Udało się, proszę bardzo. I teraz idziemy cisnąć tamte babki. Gdziekolwiek są. Wypieprzaj. Może się uda ogólnie bez tego. Na pewno nie. O, fuck. Dobra, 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 dobra. Nie pozwolę się dać zabić. O nie, czy tego tutaj nie ma? No nie! No tak nie ma! Nóż zgubiłem! O nie.
Okej, teraz dostałem coś, dzięki czemu będę mógł je zabić. Yy, bo okazuje się, że to zaklęcie zniknęło po prostu. Gdzie one są? Gdzie one są? Nie mogę tak po prostu teraz. Jest, dobra, zabiłem ją. Jedna umarła. Mam nadzieję, że dała mi żytku. Dobra, dostałem e, z powrotem życie i manę. Na pewno. Znaczy w sumie nie widzę, nie? Ale dostałem pewnie. Fuck off. Nie widzę w ogóle. Czyli widzę, ale nie widzę. Tak! Giń. Dziękuję. Teraz mogę to zrobić. Dobra, dobra, dobra. Dawaj, zjeżdżaj w dół. Dobra. Gdzie są te drzwi? Nie mam pojęcia. Co to jest? To są te drzwi? Aha, bo mam wybrać jakby drzwi. Oh boy. O, dobra, do góry, do góry, do góry, do góry. Ali- Alicia. Moja ty kochana Alicio. O, tutaj mamy manę. Dziękuję. Dziękuję, moja droga. Tutaj mamy trzy pary. Trzy pary? Tak, no. Jakby trzy wybory. Wezmę sobie, klik, zobaczymy tutaj. Okej, działa, chyba. Albo nie. Tak to po co tam wchodziłem, skoro i tak teraz wyszedłem? Wypierniczać, proszę, grzecznie. O, ale mu dałem normalnie w pysk. Auć! What the fuck? Jezus Maria, no ej, i tak ciebie nie mogę zabić, nie? Jest to zdeczka niesprawiedliwe, dobra, tak to wal się. Nie ma, nie było mnie tu. Może dam radę tam do środka? O, na pewno. <laughs> Na pewno żydku tutaj mam. Żydku, żydku. Turu, tu, tu, tu. Może muszę z drugiej strony? To by miało jakiś sens, prawda? Tak, z drugiej strony muszę tam wleźć. Ale tych robotów się zabić raczej nie da. Albo nie muszę wleźć z drugiej strony. Może muszę wyjść. Nie, nic się tutaj nie pojawiło, niestety. Czy jednak może z drugiej strony? Dobra, sprawdźmy to. Hop, hop, do góry, do góry, do góry, do góry. Alicia. Ups. Dobra, witam. Mnie tu wcale nie ma, nikt mnie nie widzi, mam nadzieję. Tak, nie widzą mnie jeszcze chyba.
Tu, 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 pu, tu, tu, tu. Wow, jak to? Excuse me? Mam pomysł. Ugh. Wypier... Coś się... No nie, tylko nie to! I się okno otworzyło, dobra. Wal się na pyszczek. No, one mają takie zaklęcie.
Entering school requires a real leap of logic.
Nie mogę nic zrobić! Nie! No ja cię! Nie, nie mogę teraz umrzeć. Oni mają takie zaklęcie, które zawsze mnie trafi. O, jeszcze umarłem. No nie, come on. Od nowa? Powiedz, że nie. O Jezu, nie muszę od nowa. Dobrze. Load game. Wyśmienicie. Po prostu z drugiej strony sobie podejdę i tyle, nie? Dobra. I tutaj nagle nie ma tych robotów? No dobra, jak dla mnie spoko, nie? Dobra, widzę, rozumiem. No umrzyj! No tak nie może być! Dobra, spokojnie. Zdychaj, tak! Ta jedna zdechła na raka. Szyjki macicy. Hono tu. Zabiłem ją. I teraz sobie wezmę to serduszko. A, z drugiej strony walić to serduszko. Mam, mam kurde lepsze zajęcie, czyli na przykład wejście tutaj. Mam nadzieję, że tutaj doskoczę grzecznie, ładnie, pięknie.
Entering school requires a real leap of logic.
Okej, czyli wejście tam y, potrzebuje do tego logiki, tak? Wow. <laughs> Okej, czyli jesteśmy w, na, na następnym poziomie. Co to za jakieś upośledzone dziecko jest? O, to jestem ja! Wow, Alicja! Czy to jest mój wróg? W sumie dostał w pysk, nie? Dźgam cię. Próbujesz mi coś powiedzieć? <laughs> Dobra, ale tutaj wejdziemy dopiero w następnym odcineczku. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie trzepnąć łapeczki w górę i obejrzyjcie następny odcinek, który będzie już wkrótce. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.